Już tradycyjnie we wrześniu spotykamy się na targach DREMA, na których cyklicznie od, od wielu lat HOMAG wystawia swoje, swoje produkty. Wraz ze zmianą trendów na rynku staramy się dopasowywać rozwiązania pod, pod klientów. Oczywiście w zależności od tego, o jakim kliencie mówimy, dla mniejszych klientów mamy inne rozwiązania, dla większych mamy inne rozwiązania. Co do zasady, większość klientów kiedyś przynajmniej interesowało się maszynami pojedynczymi. Ten trend się dziś zmienił. Klienci coraz częściej interesują się zrobotyzowanymi lub zautomatyzowanymi gniazdami obróbczymi. W tym roku HOMAG właśnie na swoim stoisku pokazał dwa takie rozwiązania. Jedno z tak zwanym chaotycznym stosem bazujące na dwóch maszynach C N C. Drugie typowo homagowskie rozwiązanie z jednym robotem i większą maszyną z kolei. Także oba rozwiązania cieszą się dużym zainteresowaniem. Oczywiście w zależności od tego, co klienci będą, będą potrzebować, jesteśmy w stanie zaimplementować każde rozwiązanie tak naprawdę, które będzie spełniało klientów, klientów oczekiwania. Ta edycja jest dla nas też wyjątkowa pod innym względem. Jest to jubileusz HOMAG Polska dwudziestu pięciu lat i jubileusz Dremy czterdzieści lat. Także chcemy w dalszym ciągu, powiedzmy, wystawiać się na tych targach. Są to ważne targi dla nas, największe w Polsce i jestem pewien, że w kolejnych latach będziemy wystawiać również interesujące rozwiązania. Rozwiązania, które częściowo również będą produkowane w Polsce, w nowej fabryce. Jest to nasz, można powiedzieć, nowy, nowy projekt, który ruszył, właściwie rusza po wielu miesiącach przygotowań. Będziemy budować nową fabrykę w Środzie Wielkopolskiej wraz z profesjonalnym, innowacyjnym Competence Center oraz showroomem. Także jestem przekonany, iż w dalszym ciągu HOMAG będzie stawiał na innowacje. HOMAG będzie chciał być liderem na rynku, zarówno jeżeli chodzi o technologię stricte maszyn, jak i wszelkiego rodzaju komplementarnych produktów, takich jak software, jak urządzenia z obszaru automatyzacji i robotyzacji. Wracając jeszcze do naszej, do naszej oferty, bo o tym nie powiedziałem, a myślę, że warto, warto o tym wspomnieć. Dla nas bardzo ważny jest również, jest również produkt serwisowy. Nie zajmujemy się tylko i wyłącznie sprzedażą maszyn, zajmujemy się również sprzedażą produktów serwisowych. Zajmujemy się regeneracją zbiorników klejowych, zajmujemy się regeneracją agregatów oraz wrzecion. Jest to o tyle ważne, że nie każdy klient w przypadku jakiejkolwiek awarii musi kupić taką część, można powiedzieć, z pudełka nową. Możemy również praktycznie za procent tej ceny zaoferować klientowi rozwiązanie po profesjonalnej renowacji. To jest dla mnie ważne i będziemy na pewno ewoluować również i w tym kierunku i będziemy chcieli tych produktów z obszaru serwisu mieć coraz więcej. Także to w wielkim podsumowaniu, w wielkim skrócie wszystko. No liczę na to, że w dalszym ciągu, tak jak do tej pory, będziemy postrzegani jako lider na rynku. Dziękuję.